Norman, Sara i Mandy uwięzieni pod lawiną.
Dziękuję, kapitanie, przyjąłem. No dobra, kochani, to teraz sobie pojeździmy.
A, a,
Słuchajcie, musimy dokładnie przeszukać cały teren, tak jak ćwiczyliśmy. I pamiętajcie o nadajnikach. Kiedy zacznie głośniej pikać, to znaczy, że jesteście blisko.
Sam strasznie głośno ci pika.
Czyli jesteśmy blisko. Hop, hop! Sara! Mandy!
Tu jesteśmy!
Patrzcie, zasypało ich w chacie.
Elvis, proszę, jakiś ślizg.
Co? A, czyli umiem! Ojej, dzięki, Penny! <laughs>
I po strachu.
Dzięki, wujku!
Przecież prosiłem, żebyście nie wychodzili poza barierki. Od tego są barierki, żeby chronić, prawda?
Ja wiem, ja wszystko wiem, przepraszam, po prostu chciałem nakręcić taki strasznie przerażający film.
Co mogę powiedzieć? Chyba troszkę cię jednak poniosło.
O, poniosło, ale się opłaciło. Cisza, proszę o ciszę, teraz oglądamy mój film. Kto śmie zakłócać mi drzemkę?
Hej, straszliwy Yeti spuszcza na nas lawinę! Szybko, uciekamy!
Spokojnie, już po strachu. O, brawo, dzieciaki! Chyba w życiu nie widziałem lepszego filmu.
Czemu nie powiedzieliście, że to będzie takie straszne?
Dzięki! Teraz będę kręcił film o wielkiej, gigantycznej katastrofie. Tytuł będzie brzmiał, uwaga, pam para pa pam! Miasto w płomieniach grozy!
Coś czuję, że od teraz będziemy musieli czuwać dzień i noc. <laughs>
Pali się w kuchni, szybko sam!
To wszystko przez ten piecyk! Przepraszam.
Daj spokój, kochanie. Ważne, że nic ci się nie stało.
Odetnij gaz, Elvis!
Co się stało? Co tam pichciliście?
Um, no, szalik mamy Normana.
Uuu, no nie wiem, czy nie za bardzo wypieczony.
O rety, ale okropnie narozrabiałem.
Chciałoby się powiedzieć, jak...
O, o, ej, co się dzieje?
O nie! James, lód pęka!
Norman!
O.
Leć po pomoc! Szybko!
Spokojnie! Na łyżwach jestem szybki jak wiatr!
Dilys, Trevorze, hej, jak jest w środku?
O, naprawdę cieplutko i przyjemnie! Trevor nawet zdjął szalik!
Nieprawda!
Na pomoc!
Norman!
Sara i James utknęli na jeziorze. Jeździli na łyżwach, ale lód zaczął pękać.
Dzwonię po strażaka Sama.
A teraz, moja droga Penny, zobaczysz coś absolutnie najwspanialszego na świecie. Gotowa?
Sara i James utknęli na środku jeziora i topi się pod nimi lód? Uwaga, uwaga! Sara i James na środku jeziora.
Dzieciaki, nie bójcie się! Wezwaliśmy strażaka Sama, zaraz tu będzie!
Elvis, bierzemy torbę.
Saruś, tak mi zimno!
Nie mów tak, musisz wytrzymać.
Oto i nasze cudo! Niezatapialny trap ratowniczy!
Wow!
O! Penny, przywiąż trap do pomostu, tylko mocno, dobrze?
Sara, James, nic się nie bójcie! Zaraz was uratujemy!
Gotowe!
O, o, ojej!
Nie chcę się utopić!
Już spokojnie, jestem! Norman Price zgubił się w górach.
Norman Price zgubił się w górach?
I widzisz, Elvis, w takiej sytuacji Saturn spisałby się idealnie.
No wiem sam, ale się popsuł.
Hmm. Skoro nie możemy liczyć na podczerwień, może spróbujemy go znaleźć po zapachu.
Eee, mam cię! Mój ty kochany serze, jesteś tylko mój! Tylko ty i ja na tym pustkowiu. Całkiem sami. Na malutkiej, skalnej półce. Na pomoc!
Jeśli radar wyczuje i zapamięta zapach sera, zaprowadzi nas prosto do Normana.
Od rana nosiłem ten nieszczęsny ser. Całe ręce w nim sobie utytłałem.
Dobry piesek, szukaj sera.
Sam jestem, będę go szukał z powietrza.
Wszystko w porządku. Tom, znalazłem go. Norman jest na zachodniej ścianie. Widzisz nas?
Widzę, widzę. Uwaga, opuszczam uprząż.
I po strachu.
Normanie Price, przez ciebie nasze fantastyczne zawody zamieniły się w jedno wielkie pośmiewisko.
A, przepraszam, ja niespecjalnie, bo przecież wcale nie chciałem nikomu popsuć zawodów. Ja po prostu miałem ochotę na plasterek sera.
No na szczęście nikomu nic się nie stało.
Co? Co jest? Nie mogę się zatrzymać! A! Z drogi!
Norman, uważaj!
Jak mam zatrzymać ten wózek? Bo zaraz, o nie! Zaraz znowu wyląduję w morzu! Mamo!
A niech mnie. Chyba przyda się tu mała pomoc. Dzwonię po strażaka Sama.
O, brawo, nareszcie!
Udało się!
Co tam mówisz, Elvis?
Udało się!
Bardzo się cieszę! Czyli co, jest szansa, że może teraz ja, co?
Norman Price wjechał go kartem prosto do morza.
Czyżby powtórka z rozrywki?
Moje cukierki!
Norman, szybko, daj rękę!
Nie, nie, ja muszę ratować moje cukierki!
Dzieciaku, może najpierw siebie byś uratował.
Ale moje cukierki!
Słuchajcie, wszystko gra. Może nie dane mi było w tym roku wyłowić jabłka, ale za to z przyjemnością wyłowię sobie Normana.
Wyłowisz Normana? A niby jak?
A tak, że rąk można używać, ale za to trzeba się mocno wychylić i nie tracić równowagi. I... Ach.
Moje cukierki! Dobra nasza, nikogo nie ma. No to wsiadaj, Derek, no! I co? Widzisz? Umiem prowadzić.
A, jasne, przecież ty nawet nie jedziesz.
A właśnie, że jadę. U, kluczyki. No i... A nie mówiłem? Umiem prowadzić, umiem, bo to tak samo jak w grze.
No dobra, to ja ci wierzę i naprawdę mam nadzieję, że umiesz prowadzić.
Bo co?
A bo przecież jedziemy, nie czujesz?
Co? A!
Jednak, moi drodzy, cechą najważniejszą u dobrego strażaka jest wyostrzony zmysł obserwacji. Oczy trzeba mieć zawsze otwarte i reagować należy natychmiast, dosłownie w każdej sytuacji.
Na pomoc! Jak tu się otwiera okno?
Nie wierć się tak! Jak się wiercisz, wciskasz gaz!
Jaki gaz? No!
No ten pedał, co nacisnąłeś!
Wiesz, Trevorze, Normanek nie mógł się doczekać wycieczki do remizy. Może pewnego dnia zostanie strażakiem. O, ale to by było cudownie! Mój syneczek strażakiem! Mamusia byłaby taka dumna! O rany, widziałeś? A co to już mu pozwolili prowadzić wóz? O! Mój syn prowadzi wóz strażacki!
Oj, niedobrze! Lepiej dzwonię po Sama!
Jeżeli spełnicie te wszystkie warunki, macie szansę stać się wspaniałymi strażakami. Oj, cofnijcie się, dzieci kochane. Wygląda na to, że mamy alarm. Norman Price siedzi za kierownicą Jupitera i jeździ po mieście. Że co? Co takiego? Norman Price siedzi za kierownicą Jupitera i jeździ po mieście? Ale, ale przecież tu był przed sekundą. Wylećcie, ja popilnuję naszych dzielnych harcerzy.
Uważaj! Jedziesz prosto do morza!
O, o nie! Moja zapiekanka!
A, jedziemy coraz szybciej!
Kierują się w stronę nabrzeża. Dobra, to ja spróbuję ich jakoś zatrzymać. Penny, jak najszybciej leć skrótem i zablokuj drogę, żeby nie doszło do żadnego wypadku.
Tak jest, Sam przyjęłam.
Norman, spokojnie, tylko bez paniki. Słuchaj, musisz natychmiast wyłączyć silnik.
Dobra, ale jak to się robi?
Przekręć kluczyk w swoją stronę.
Dasz radę, będzie dobrze.
A teraz musisz nacisnąć pedał hamulca.
Ale który to hamulec?
Ten najbardziej po lewej.
O, rety, a lewa to gdzie?
Ta odwrotna niż prawa przecież!
O nie, ale ja nie sięgam!
Ach, dobra, ja to zrobię!
O. Normanek, mój ty mały strażaczku, mamusia jest przy tobie.
Sam, uratowałeś zapiekankę!
Dziecko, ale mnie wystraszyłeś?
Przepraszam, ja nie chciałam.